To musi być napięte. I łydką go mocno. I mocno łydką. Mocno łydką, nie patrzeć na zdjęcie.
Przez drągi przeprowadź go teraz. Przez drągi go przeprowadź. Pamiętaj, że mam... No. A, a na równoważnie?
O ile mu się zachce wejść?
No to musisz postarać się, żeby zechciało mu się. Ale, ale jak mówiłem, on musi mieć z daleka najście. Teraz się nie... No spróbuj, może wejdzie już. Jak będzie wiedział, o co chodzi.
Zrobić?
Nie, widzisz, że go źle wprowadziłaś go. On musi z daleka iść, jak gdyby, żeby wiedział. Nie, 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 nie ciągnij go, on ma iść na luźny.
Widział, tak?
No, żeby z daleka wiedział, o co mu chodzi. I nie musisz go ciągnąć, nie musisz. I teraz spróbuj.
Wejść.
O, widzisz? Dobrze, powoli, daj mu jeszcze spokojnie zejdzie, dobra. To teraz zrób mu kółko jeszcze dookoła tego ładnie. Nie za blisko nie podchodź do tego drugiego. Dobra. A z dwa kółka zrób. O tak, dobra, to idź gdzie chcesz, idź gdzie chcesz. Może na bankiet.
Dobra. O ile da radę, to tak.
No, jak nie da rady, jak go wprowadzisz, to da radę. A, ale nie, nie, nie ciągaj go tak mocno, spokojniej. Nie, da, daj mu spokojnie i niech patrzy pod nogi.
Niech troszeczkę pochodzi przy...
Ale nie, nie ciągaj go tak mocno, delikatnie. No zobaczymy. Nie, nie wprowadziłaś go, widzisz? Pamiętaj, że ma mieć duży... O, za, za, krót, za szybko chcesz go wprowadzić. No dobra, spróbuję. Dobra, i, i zejdź mu z drogi, nie ciągnij go. O, o. Oj, kurczę.
Czekaj, podejdź go pójść. No, no. Okej.
Chłopie, ty, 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 ty mój. Fajnie. Po prostu podnieście mnie mła. No już. Trochę się poplątał w kopytach.
To chyba bardziej ty go poplątałaś niż on. Nie dałaś mu szansy przejść.
Ten wejść na tej.
O, już dobrze.
Było. Chyba e, potem go trochę tej
Bo stałaś mu na drodze po pierwsze, przy tym. Nie, nie, aha. Za szybko. To mu tak ciężko będzie.
wejść.
Za szybko robi zakręt, mówiłem ci parę razy. On musi wiedzieć, którędy ma schodzić. Dobra. Teraz gdzie? Na drągi.
Będzie jeszcze jechał, czy go ten? Czy go rozebrać?
A daj mi się przejechać.